Cześć, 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 tu ja Jacek. Witam Was bardzo serdecznie 29 grudnia 2020 roku. To już moja ostatnia tegoroczna wycieczka. To mój ostatni tegoroczny wyjazd. Ostatnie wykorzystanie RegioKarnetu. RegioKarnet zakupiłem w potrzebie celem przejazdu linią Bydgoszcz-Wierzchucin, Szlachta Czersk, Laskowice Pomorskie, co się udało zrealizować pod koniec ubiegłego miesiąca. Potem miałem wyjazd do Bielawy na tym RegioKarnecie, a dzisiaj idąc przez ten park miejski w strugach padającego deszczu, udaję się do Łodzi Fabrycznej. No, miejmy nadzieję, że tam dojadę. Danie do Łodzi Widzew przez Poznań Główny, Ostrów Wielkopolski, następnie Łódź Kaliską, Łódź Olechów Wiadukt, a następnie przez Łódź Widzew. Mój wyjazd miał się rozpocząć nieco szybciej, miałem do Pleszewa na wąskotorówkę, no ale z racji tego, że rano totalnie lało, lało, po prostu można było, za przeproszeniem, szmatkę wyrzymać. Postanowiłem mój wyjazd opóźnić o godzinę, dzięki temu nie pojadę na wąskotorówkę do Pleszewa. Zresztą tam był też inny problem, bo musiałbym czekać 45 minut w tym, no, niezbyt ciekawej temperaturze na pociąg w kierunku Ostrowa Wielkopolskiego. A tak, jadę do Poznania, wsiadam do pociągu w kierunku Ostrowa Wielkopolskiego i śmigam. Tam i tam będę miał 40 minut czekania do pociągu Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej. Park Miejski w Gnieźnie o tej godzinie pusty, no ale nie ma się co dziwić. Szkoły do pracy nie chodzą, a ludzie do szkół nie chodzą, w związku z tym no taka jest po prostu sytuacja. Mam nadzieję, że ten deszczyk przejdzie w ciągu dnia, aczkolwiek dzisiaj on nie będzie na tyle przeszkadzał, aby można było nie zrealizować planu wycieczki. Co mnie w związku z tym dzisiaj czeka? A zdaję sobie sprawę, że niewiele tutaj widać w tej chwili na tym aparacie. Na pewno bardzo ciekawy dzień. Po dojeździe do Łodzi Widzew lub Łodzi Fabrycznej. W przypadku Łodzi Fabrycznej mam 12 minut, w przypadku Łodzi Widzew mam 30 minut. Będę się udawał w drogę powrotną do Zgierza, następnie komunikacją zastępczą do Kutna i z Kutna do Wrześni. Pójdę jeszcze fotografować, jak Września jest ubrana, przygotowana do zimy. Przede mną bardzo ciekawy, emocjonujący dzień. To ostatni mój tegoroczny wyjazd, a więc no cóż, dziękuję, że byliście cały rok ze mną praktycznie, no nie, 9 miesięcy, czy nawet 8, odkąd istnieje kanał YouTube mój. No i także dzień zapowiada się bardzo ciekawie. W związku z tym wszystkim życzę miłego oglądania i przepraszam za jakość filmu na tym etapie, no bo szedłem tak zwanym, nawet żadnej lampy nie było oświeconej, a nie chciałem na autobus czekać. No właśnie, teraz jest troszeczkę lepiej, bo dochodzę już do ulicy Pocztowej. Czy zabezpieczony na drogę tak sobie jestem, bo nie mam chipsów jeszcze, nie mam serków topionych. Byłem w Lidlu, kupiłem spodnie w razie czego. No i to by było na tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia przy kolejnym wejściu. Miejmy nadzieję, że dzisiaj odbędzie się także bardzo ciekawy wyjazd.
Cześć, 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 tu ja Jacek. No jest godzina 8:30 minut, już jestem w Poznaniu na dworcu. No i czekam w tej chwili na przyjazd pociągu z Kępna, który jedzie przez Ostrów Wielkopolski. Ten pociąg będzie wracał do Kępna z powrotem najprawdopodobniej, ponieważ jest tu 13 minut postoju ten pociąg ma, no i najprawdopodobniej to z tego peronu trzeciego, a tutaj jest ze względu na jedną krawędź, nic się nie szykuje, żeby było coś innego. No dworzec poznański ewidentnie opustoszały, widać, że ludzie przyjeżdżają, ale rzeczywiście oni natychmiast wyjeżdżają z tego dworca, więc jak gdyby, no nie przebywają tu, to nie... No właśnie. No właśnie, jakiś pociąg z Wągrowca w tej chwili zapowiadają. No ja jadę w kierunku, w tej chwili pojadę już w kierunku Ostrowa, tam się przesiądę do Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej. No i <clears throat> dojedziemy do stacji, dojadę do stacji Łódź Widzew i będę myślał, co po prostu, co wtedy dalej zrobić. No, na dworze strasznie deszczowo, brzydko, no jest okropnie, więc w sumie dobrze taki dzień wybrałem na podróż. Miejmy nadzieję, że ta pogoda w ciągu dnia się ustabilizuje, a ja też nie mam po drodze żadnych jakichś dłuższych już w tej chwili przerw, poza tą ostatnią w miejscowości Września. No dobrze, to by było na tyle mojego gadania. No, rzeczywiście tu budowany jest z boku peron, nowy peron poznańskiego dworca, który z całą pewnością w przyszłym roku zostanie oddany. Widać gdzieś już jego konstrukcję. A więc miejmy nadzieję, że ten peron trzeci będzie poznański dworzec, będzie miał nowy peron. I no i pytanie, jaka będzie w tym momencie numeracja tego peronu, czyżby to był peron wtedy trzeci A, czy powiedzmy zostanie zmieniona numeracja. Dobrze, no jest godzina po ósmej chwilę. Ja idę się jeszcze rozejrzeć chwilę po peronie. Wejdę do pociągu, zaloguję się do sieci, no i znowu pewnie z internetem pojadę. Także miłego do zobaczenia w kolejnym wejściu. Cześć, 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 tu ja Jacek. Właśnie znajduję się w Ostrowie Wielkopolskim. Przyjechałem tu pociągiem z Poznania. No i muszę przyznać, że tą linią, którą pojadę za chwilę przez Kalisz, Sieradz, Zduńską Wolę, to ja w rzeczywistości jechałem ostatni raz, tak teraz myślałem, w granicach bodajże 8-10 lat temu. Ja już nie pamiętam dokładnie, to pamiętam, że Piotr Szablewicz zawoził mnie wtedy do Poznania. Ja wtedy miałem za chwileczkę pociąg taki jakiś tam roboczy, poranny, chyba 5:30 z Poznania i tym pociągiem rzeczywiście jechałem po to, żeby się tą linią tutaj przejechać. Ja nie pamiętam dokładnie chyba kółeczka, pamiętam, że dojechałem wtedy do Łodzi, a co dalej robiłem? No chyba przez Kutno wracałem do Gniezna. No w tej chwili czekam już na podstawienie pociągu Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej, gdzieś tam z tyłu to widać. Teraz zapowiedź pociągu do Poznania.
Pociąg Regio do stacji Poznań Główny przez stację Pleszew Jarocin odjedzie z toru 8 przy peronie trzecim. Pociąg Regio do stacji Poznań Główny przez stację Pleszew Jarocin odjedzie z toru 8 przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Trzeba jasno przyznać, że pogoda rzeczywiście się ustabilizowała. W tej chwili gdzieś tam widać nawet niebo, deszcz przeszedł, a więc no, sytuacja robi się z pogodą fajna, coraz lepsza. Tutaj mam jakieś prace manewrowe, nie wiem, czy to będzie widać akurat na tym filmiku. Coś tam jednak widać. No, jakiś tam... No, coś jednak widać. Dobrze, tą pociągiem Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej pojadę aż do Łasku i tam przesiądę się w komunikację zastępczą do Pabianic, no i potem już w kierunku Łodzi Widzew. To połączenie, które dzisiaj, to kółeczko, które robię dzisiaj, no w dużej mierze jest możliwe do realizacji tylko w dni robocze, ponieważ pociąg, którym będę jechał potem w kierunku Kutna, a także pociąg z Wrześni do Gniezna, one kursują tylko w dni robocze te pociągi. Trzeba powiedzieć też, że w tych pociągach nie ma jakoś tak specjalnie ludzi, ale też nie są pustki. W związku z tym ta cała pandemia cieszy to po prostu, że jednak te pociągi nie pozostały puste. Ja się cieszę, że udało mi się w pełni wykorzystać ten RegioKarnet, bo rzeczywiście jestem z niego mega zadowolony. No cóż, muszę założyć maseczkę, więc powoli koniec mojego gadania. I tak nawiasem mówiąc, po raz pierwszy do Ostrowa Wielkopolskiego. Ja nie pamiętam, ale najprawdopodobniej było to gdzieś w granicach roku 2000, początki pierwszego, początki zaliczania tutaj tej mojej sieci kolejowej. Dzisiaj to bardziej też, a dzisiaj też jest zaliczanie, oczywiście Łódź Olechów Wiadukt, tam do Łączycą nigdy nie jechałem, więc to też dzisiaj też jest forma zaliczania. Co będzie dalej? Zobaczymy. Do usłyszenia. A jeszcze dwa to wspomnieć, że akurat tutaj w międzyczasie przyjechał pociąg Ostrawa ze Szczecina Głównego do stacji Kraków, a także w międzyczasie przyjechał pociąg jeszcze Baczyński, który jechał ze stacji Warszawa Wschodnia do Wrocławia. No i w peronach w tej chwili jeszcze oczekuje na odjazd pociąg do Poznania Głównego z Łodzi Kaliskiej. I jeszcze raz z Ostrowa Wielkopolskiego. Właśnie czekam na podstawienie pociągu Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej, która tutaj dotarła od nowego składu jazdy i właśnie ten skład stadlerowski się podstawia na to, co czekałem na tej linii. Pociąg jedzie do stacji Łódź Fabryczna przez stację Łódź Kaliską, Łódź Olechów Wiadukt, Łódź Widzew, ale na odcinku Łask Pabianice wprowadzona jest autobusowa komunikacja zastępcza. Właśnie skład podstawia się w pełnym, miałem już obawy, że tego pociągu w ogóle nie będzie w rozkładzie jazdy. No i najprawdopodobniej na pewno będzie tak, że będziemy czekać za pociągiem z Wrocławia, bo on tutaj powinien być 10:30. Ponieważ jest to jak gdyby pociągi, które jeździły z Łodzi Kaliskiej do Wrocławia, one zostały skrócone do Ostrowa i w to miejsce uruchomione zostały właśnie pociągi łódzkiej kolei aglomeracyjnej.
Cześć, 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 tu ja Jacek. No właśnie w tej chwili znajduję się na stacji Łódź Kaliska. No i kontynuuję moją jazdę, ale już chyba nie do Łodzi Fabrycznej, bo wysiądę najprawdopodobniej na Łodzi Widzew i przysiądę się na pociąg w kierunku Zgierza. Powodem takiej zmiany jest to, że po prostu no, ten odcinek tutaj łódzki dosyć często się jeździ, natomiast przejechać przez Łódź Artówek no, nie zdarza się zbyt często. Oto mój pociąg, który pojedzie za chwileczkę, będzie kontynuował podróż. Będę nim kontynuował podróż do stacji Łódź Widzew, a przez Łódź Olechów Wiadukt to taki ważne, chyba to ja nie jestem pewien, ale chyba to w tym nowym rozkładzie jazdy to wróciło. No cóż mogę powiedzieć, podróż minęła spokojnie, komunikacja zastępcza jak najbardziej udana. Co prawda jeden przystanek tylko w kolumnie znajdował się od głównej drogi, a tak wszystkie przystanki znajdowały się w bezpośrednim sąsiedztwie drogi głównej. Cóż jeszcze więcej można powiedzieć? A to to, że za chwileczkę, że teraz na to nie zwróciłem uwagi nigdy, ale w tej chwili zwróciłem uwagę na to, że tylko zaledwie dwa pociągi kończą telki, bieg lub je przejeżdżają przez Łódź Kaliską. No jest to niestety podyktowane tym, że po prostu tutaj toczy się właśnie, widzę, że jest czynna bodajże tylko jedna krawędź peronowa z tego co tutaj widzę, a więc brak możliwości, trwa intensywny remont tej stacji. No dobrze, ja udaję się już do pociągu, który zawiezie mnie do stacji Łódź Widzew i chyba będzie taka ostateczna kolejność. Dobrze, to by było na tyle. Do kolejnego wejścia. Cześć, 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 tu ja Jacek. Właśnie znajduję się na stacji Łódź Widzew. Tutaj na tą stację po raz pierwszy przyjechałem bodajże, nie pamiętam, w roku 2004. Ja wtedy zaliczałem odcinek Zgierz, Łódź Widzew, a dalej ten pociąg jechał do Koluszek. No ale wtedy też zaliczałem przede wszystkim Koluszki Drzewica Radom, co się potem nigdy więcej nie udało przejechać. Na całe szczęście w tym rozkładzie po wielu, wielu latach ta linia wróciła. Ja wysiadłem na Widzewie, bo postanowiłem pojechać do Zgierza przez Łódź Artówek, a więc sobie troszeczkę trasę skrócić, ale jednocześnie nie dublować znowu odcinka przez zaskopaną stację Łódź Kaliską. Za chwileczkę ruszam w kierunku Zgierza, tam ten pociąg odjeżdża dokładnie za 4 minuty, a więc szybkie nakręcenie filmu. No i cóż, ta stacja się wiele zmieniła. Jak ja pamiętam, tu byłem po raz pierwszy. Była to jedna krawędź peronowa, zaledwie jedna krawędź peronowa. Przepraszam, trzy krawędzie peronowe wtedy były. Trzy krawędzie peronowe, a był jeden peron w sumie, bo to był peron pierwszy, pierwszy A. No i tak to wyglądało, no lat temu 16. No bardzo wiele się w Łodzi zmieniło potem z N na plus. A więc tutaj dosłownie szybciutko kilka fotek, kilka krótki film. No i ja uciekam dalej, coś zapowiadałem, jakiś pociąg, więc podejrzewam, że na skomunikowanie właśnie z tym pociągiem. No i no właśnie, zapowiadałem już ten pociąg mój gotowy do odjazdu, a więc już mogę więcej powiedzieć. To by było na tyle. Moi krótki, <laughs> bardzo krótkie wręcz przygody z Łodzią tym razem, szybka przesiadka, no i śmigam dalej, aby wykorzystać możliwość właśnie takiego przejazdu, właśnie w pociągi, które kursują tylko w dni robocze. No i ten pociąg także jest obterminowany jako dni robocze. To by było na tyle. Do zobaczenia na kolejnym wejściu. A, przede wszystkim cel się udało zrealizować, tak Łódź Olechów Wschód, Łódź Widzew, łącznica została zaliczona.
Rubinstein.
Cześć, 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 tu ponownie ja, Jacek. Właśnie znajduję się na rozkopanej totalnie stacji w Zgierzu. Tutaj na tej stacji przesiadałem się po raz pierwszy bodajże w 2011 roku. Wtedy pamiętam, przyjechałem pociągiem z Kutna, czy też z miejscowości, albo od... Nie, no faktem, że tu się jakoś sposób znalazłem, już sobie nie mogę tej historii przypomnieć. Fakt jest taki, że lało wtedy, wiało, ja tu miałem półtora godziny czekania. Ostatecznie pojechałem stąd bezpośrednio pociągiem do Torunia. Tam potem jednego z kolegów jeszcze spotkałem, a więc to taki pierwszy raz. Potem chyba się jeszcze raz musiałem przesiadać, jak pamiętam, że jechałem tutaj tym bokiem zaliczać tą linię do Łodzi Widzew, znaczy przejechać się, bo tą linię można spokojnie przejechać, bo także można było pociągiem Telką, która jeździła swego czasu z Gniezna. No w tej chwili czekam już na autobus zastępczy komunikacji, który mnie zawiezie do Kutna, to musi być autobus ekspresowy. Cóż więcej mogę powiedzieć, na razie podróż się jak najbardziej udaje. Ja jestem zadowolony, słoneczko dopisuje pomimo porannego ulewy, jest w miarę ciepło, a więc spokojnie można było się troszeczkę inaczej odziać. No i pociąg, który pojedzie za chwilę do Łodzi Widzew, ja wiem, na pokładzie może z 15 osób góra. No to tutaj pan konduktor mówi, że to tak dobra frekwencja w czasie tego okresu, nie dosyć, że pandemia, to jeszcze nie ma szkoły, jest okres międzyświąteczny. No cóż, dalej, cóż mogę powiedzieć jeszcze? Otóż tutaj pamiętam, że oczekiwałem ten tramwaju, a rzeczywiście te zdjęcia porobiłem gdzieś tam na Facebooku, one są. Zapraszam do tego albumu sprzed 10 lat. Dziś o linii tramwajowej, tu się mówi o tym, że o wznowieniu tej linii tramwajowej. To ważne. Tutaj nie jest na pewno pies pogrzebany, a więc miejmy nadzieję, że ta linia tramwajowa wróci. Ja się w tej chwili przejdę trochę w okolice dworca, popatrzę, co tutaj słychać. Notabene Zgierz stacją węzłową, bo tu odgałęzia się linia do Łowicza Przystyków, która także była kupę lat nieczynna. Pamiętam taki przejazd w 2005 roku, kiedy w listopadzie jechaliśmy wspólnie z kolegami z Bydgoszczy tą linią. Tutaj ten krótko 60-kilometrowy odcinek pokonaliśmy aż bagatela 2,5 godziny wtedy się jechało. No to był hit nad hitami. Wtedy 3 pary pociągów, dzisiaj tych pociągów znacznie więcej, a więc jest bardzo fajnie. <clears throat> No i teraz należy też wziąć pod uwagę, że mamy taki, a nie inny okres, a więc udało się fajnie na tym jego kanale także przejechać. Moja podróż z tego miejsca już będzie toczyć się w kierunku Kutna, potem Wrześni, a więc ona już będzie bezpośrednio zataczać taki krąg, który będzie kończył nam wycieczkę, tą dzisiejszą wycieczkę, który będzie zamykał jak gdyby klamrą praktycznie 2020 rok. Paradoksalnie był to rok bardzo udany, jeśli chodzi o przejazdy, bo rzeczywiście każdy miesiąc przynosił jakieś tam związane emocje z wyjazdami, pociągami. Ja rzeczywiście troszeczkę spasowałem na początku roku, bo praktycznie ten marzec, kwiecień, kiedy tych pociągów nie było, no ale potem już wszystko zaczęło stopniowo wracać do normy, pojawił się rower, pojawiły się inne rzeczy. Teraz ten rower, wiadomo, przy takiej pogodzie jest to niemożliwe, żeby sobie jakieś długie trasy robić, szkoda po prostu zdrowia. Dobra, ja idę w okolice dworca, będę się teraz na razie z wami żegnał, no i zobaczenia na kolejnym wejściu. To by było na tyle, panowie tu pracują, a więc widać pracę tutaj we.
Cześć, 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 tu ponownie Jacek. Właśnie jestem w Kutnie, znajduję się na dworcu autobusowym. Przyjechałem tu autobusem ze Zgierza, który no, zaskoczył mnie pozytywnie, ponieważ pojechał przez Piątek. Takie szybciutkie info z trasy. Za 35 minut mam pociąg w kierunku Poznania, wysiadam z tego pociągu we Wrześni, tam godzinka czasu i mam łapię pociąg regionalny do Gniezna, który notabene kursuje tylko w dni robocze. Kręci troszeczkę ludzi, nie chcę wokół siebie za dużego zamieszania robić, no ale generalnie z wycieczki jestem dzisiaj bardzo zadowolony, taka szybka dosyć wycieczka. No i, ale cóż, przede mną niewiele, niewiele jeszcze, 3,5 godziny jazdy, no 4 godziny prawie jazdy, spróbuję znaleźć jakąś żabkę, no i uciekam na pociąg. To dworzec autobusowy, stojąca linia 9, podstawa linia właśnie układu komunikacyjnego w Kutnie. To by było na tyle. Cześć, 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 tu ja Jacek. Witam Was w ostatnim już dzisiejszym wejściu. Dochodzę powoli do domu, dojechałem do Gniezna zgodnie ze składem jazdy. Po drodze mała przygoda w Koninie, gdzie policja musiała wyprowadzać pijaną laskę z pociągu. No i to spowodowało 20-minutowe opóźnienie. Wydawało się, że będzie tego więcej. Ostatecznie skończyło się na 20 minutach. Potem pociąg nadrobił ten czas, który miał przepuszczać Chrobrego w Cieninie, więc skończyło się w sumie na 10 minutach. Szybka wizyta we Wrześni na Starym Mieście. W końcu udało się kupić hot doga w Żabce ciepłego. Udało się w końcu coś ciepłego zjeść. No i troszeczkę świecidełek. A więc szybciutko zakończony. Szybciutko powrót na dworzec, oczekiwanie na pociąg, który notabene wjechał jeszcze na inny peron niż standardowo. Troszeczkę ludzi w tym pociągu jechało. Tragedii nie było. No i tak kończy się moja ostatnia tegoroczna wycieczka. Zamykam 2020 bardzo fajnym wyjazdem, bardzo pozytywnie, z nowym nastawieniem, z nową energią na pierwsze 3 dni stycznia, bo one będą również bardzo ciekawe pod względem jeżdżenia. Dzisiaj przejechałem około 400 km. Ten czas może jakoś specjalnie wariacyjny nie jest. Takie przerwy troszeczkę dłuższe, troszeczkę krótsze. W ogóle fajnie, że udało się zaliczyć. Fajnie, że udało się przejechać przez Piątek, a więc kilka fajnych, ciekawych emocji. A więc do zobaczenia. Dziękuję za wszystkie obejrzane filmy w roku 2020, bo rzeczywiście kanał debiutował. Uważam, że w jakimś mniejszym czy większym stopniu moim zdaniem się sprawdził. No i teraz czekamy na to, co przyniesie nowy 2021 rok. Miejmy nadzieję, że rozpocznie się również z hukiem, jak kończy się bardzo fajnie 2020 rok. Dzięki tym, którzy pomagali tworzyć ten program, przede wszystkim ten kanał powstał dzięki Marcinowi Woźniakowi, tak zwanemu Cejsowi. Dzięki niemu faktycznie ten kanał zaistniał, on mnie zmotywował do tego. Stasiu Siema, no jest tych ludzi bardzo dużo, dzięki którym mogę zawdzięczać działalność moją. Nie będę miłośnika kolei mówił, bo on jak gdyby na końcu, samym końcu się pojawił. Dzięki i w takim układzie do usłyszenia, do zobaczenia w nowym roku.